PEGI 18.
Mayday! Mayday! This is Lara Croft.
Every mystery has its truth. What the hell is happening on this island?
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami wciąż trwająca seria Pyknijmy w. I szósty sezon tego cyklu zacznę od dobrej gierki Tomb Raider. Tomb Raider to nic innego jak reboot serii gier akcji z panią archeolog Larą Croft. Produkcję tą stworzyło Crystal Dynamics, a premiera odbyła się w 2013 roku. Fabularnie zaczyna się mniej więcej tak. Statek badawczy się rozbija i Lara Croft trafia na wyspę znajdującą się blisko Japonii. I tu zaczyna się walka o przetrwanie. W początkowej fazie raczej jesteśmy jak zwierzyna, a z czasem rola się odwraca, stając się oczywiście łowcą. Produkcja ta w dużym stopniu ucina tak zwaną liniowość w stosunku do poprzednich gier Tomb Raider, a w zamian dostajemy półotwarty świat podzielony pomniejszymi lokacjami. Fajnym elementem, a zarazem nowością jest upgrade postaci i poniekąd jak w RPG-ach tworzenie przedmiotów. Graficzny tytuł ten prezentuje się całkiem dobrze, a krajobrazy potrafią zrobić niezłe wrażenie. Natomiast dźwiękowo i muzycznie przyzwoicie, choć są momenty, gdzie twój zmysł słuchu może zrobić wielkie wow. Zacznijmy przygodę.
Pewien słynny podróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie. W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
Pomocy! Uciskaj ranę! Mamy tu rannych! No dalej, doktorze! Pomóż nam! Jonah! Tutaj!
Okej.
Pomocy!
Już powoli będziemy działać.
Jonah!
Jesteśmy w grze.
Reyes! Na pomoc!
Rozhuśtajemy się. Oczywiście jak dźwięki są gry za głośne, to ja jak najbardziej je po prostu ściszę w następnym odcinku. No bo wiecie, po co ma zagłuszać dźwięk z gry moją mowę i tak dalej. Dobra, próbujemy się rozbujać, ale nie idzie nam to jakoś najlepiej. Chyba że w tą stronę, okej.
Będzie bolało.
Cicho, Lara.
Oh shit. Dobra, próbujemy sobie to wyjąć. Oj, bolało. I to nieźle. Dobra, musimy chyba iść naprzód. Obolała, ale idziemy. Dajesz, Lara. Jesteś dzielna.
O Boże. Nie.
Shit, kto tam?
Nie, nie.
Ktoś wisi.
Co to za miejsce?
Dokładnie.
Co się z tobą stało?
Niestety, idziemy dalej.
O, pochodnia.
Ale zaraz, zaraz. My musimy ją użyć. Czy wziąć? Potrzebny jest ogień, spoko. No, ogień jest tu. I tu. Ale jak mamy to wziąć? Nie pamiętam. Chyba że jeszcze... O, było, było. Właśnie. Mamy nowy sprzęt. Dobra, jest przejście. Mam nadzieję, że oczywiście ta gierka wam się spodoba. Będzie dużo komentarzy.
Pewnie nie usłyszał.
Będzie dużo zapraszania swoich znajomych na mój kanał, żeby tą serię oglądać.
O, cholera.
Lajki to wiadomo, są off. I ogólnie będziemy dobrze się, mam nadzieję, wspólnie bawić. Teraz co, na górę? Tędyk, dobra. Czyli trzeba będzie dostać się jakoś na górę. A, coś takiego, dobra. Chwila, jeszcze raz. Wiecie, dawno się w to nie grało. O, jest tutaj coś. A, do podpalenia. Czyli musimy zejść. Podjarać.
Gites. Mówię, jak będą dźwięki za głośne albo coś w tym stylu, to przy okazji też mi piszcie w komentarzu i ja je znacznie zmniejszę. No wiecie, jak to jest na początku. Niby się testuje, ale to tak jest właśnie w pierwszych dwóch na przykład odcinkach.
Puszczaj! Zostaw mnie!
Co za ziom? Co to?
Było blisko.
Ta, pomóc, jasne. Idziemy, olewamy go.
Byle się nie zatrzymywać.
Ta, pomóc. Chyba zgwałcić. Dajesz radę, Lara, do przodu. Oh yeah. Ciśniemy dalej. Musimy znaleźć wyjście.
No nie. Przypływ. Muszę się jakoś wydostać.
Tutaj, okej.
Więcej ognia. Bogu dzięki.
No właśnie. No i tutaj mamy powoli takie pierwsze zagadki.
Co to za maszyneria?
Później oczywiście będą trudniejsze, bo ta raczej na początku niby wydaje się łatwa. A czy będzie? Zobaczymy. Coś blokuje chyba. A jakbyśmy tam skoczyli? Dobra. Pewnie tam. I lipa. A, to podpalimy. Dobra. To się uwolniło. Jeszcze raz na górę.
A teraz? Dalej coś nie tak. Czyli jeszcze raz tutaj. Właśnie. A, takie widzieliście? Dobra. I teraz podpalamy. I się udało.
Muszę się stąd wydostać.
Dostaliśmy PD. Tak jak mówiłem, mamy rozwój postaci. O panie. What the fuck. Oberwaliśmy. Ale żyjemy. Wszystko się sypie. Dawaj, Lara. Dawaj, dawaj. Takie epickie momenty, widzicie? To jest gierka. O ty.
Puszczaj, draniu!
Aj. Nie to nacisnąłem. No i zginęło mi się, nic nie szkodzi. Powtarzamy.
Puszczaj, draniu!
Dostał. Chyba mu nie poszło. Shit. Dajesz, Lara, dajesz. Ominęliśmy skałę. Ciśniemy dalej. Szybciutko. Epickie normalnie motywy. No i dostała nieźle w tyłek Lara.
Tomb Raider. No i to jest początek naszej przygody. Co my musimy zrobić? Tu mamy jakiś samolot. Tędy raczej nie zejdziemy. No a widoki, tak jak mówiłem, no są niezłe. Graficznie prezentuje się nieźle ta gierka. Muzycznie no, potrafi też zrobić wow. Dasz radę, Lara.
Szalupa. Gdzie oni są?
O, dobry pomysł.
Pewnie poszli w głąb lądu.
Znajdź ślady pozostałych rozbitków. No to ciśniemy. Przejdziemy. Damy radę.
Powoli.
Fajny widok. Easy, easy, Lara.
Boże.
Nie rób nic głupiego. Żadnych motywów dziwnych. Jest.
W porządku.
No, wspinaj się. Teraz tutaj. Co my będziemy mieli?
A?
Jakiś samolot. Ruiny.
Dam radę.
Czyli co, przeskoczyć? Tam czy na górę?
Boże.
Do góry. Szybciutko. Teraz chyba tu.
No dalej. Dalej.
Pewnie, że dalej. O, o. Niewielki. Uważaj. Udało się. Chciałem powiedzieć niewielki, był to fragment upadku. PD dostaliśmy. No i co dalej?
Tam iść? Dobra, idziemy. Wdrapywanie się na ściany, spoks. Nie mamy żadnej broni. Ani nic.
Rzeczy sam.
Właśnie.
Sam! Musieli tędy przechodzić.
Kamera. Zapałki chyba to były. I radio.
Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy? Muszę ich znaleźć.
No, krótkofalówka, czyli idź tropem pozostałych rozbitków. Spoko.
Dobrze.
Wow. To było niezłe. Schron się przed burzą. Spróbujemy. Wilki. Niedobry znak. Nie mamy broni, łuku. Nie wiem, nic do obrony.
Opuszczone. Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
Jedna zapa. Jedna szansa. Je, udało się.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej Himiko mitycznej Słonecznej Królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I Sam, dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Dalej, dalej, bo znowu przegrasz zakład.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai... Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie. Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Mam 30 lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
No dobrze. Przedstaw nam swój plan.
Nie mogę tak tu siedzieć.
Okej. Rozejrzeć się trzeba po okolicy.
Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Mamy nowy obóz. Dokładnie w tym miejscu. No przyznam, że ta Lara wygląda całkiem ładnie, całkiem fajnie, nie? Pupcie ma ok. Cycuszki już, że tak powiem, nie ma takich wielkich jak w tych starych Tomb Raider. Ale ładnie się wygląda, nieźle się prezentuje. Okej, ja myślę, że to jest bardzo dobry moment, aby odcinek w tym miejscu sobie po prostu zakończyć. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!